W tym miesiącu Sephora w Polsce obchodzi swoje dwudzieste urodziny. Tak, to już dwie dekady temu powstała pierwsza perfumeria, która dała nam możliwość kupienia produktów dostępnych na całym świecie. Jest ze mną dzisiaj modelka Kasia Szklarczyk.
Cześć wszystkim, cześć Julka.
Cześć, bardzo miło mi Cię gościć u nas na blogu.
Mnie również, bardzo się cieszę, że tu jesteś.
I dzisiaj wykonamy właśnie makijaż wyjątkowy, urodzinowy. A ja jeszcze Wam tylko dodam na szybko, że mm, organizujemy dla Was imprezę urodzinową i to będzie aż impreza dwudziestodniowa. Mamy ogrom niespodzianek, także zapraszamy do naszych perfumerii, jest na co czekać. Standardowo zaczynamy od pielęgnacji i wszystkie produkty, których użyję, będą rozświetlające, płatki złuszczające, krem nawilżający, krem pod oczy, balsam na usta, baza rozświetlająca. Nałożę teraz podkład. Wybrałam ten w sztyfcie z Make Up For Ever. On zawiera kwas hialuronowy, więc ładnie nawilży skórę. Teraz użyję korektora również w sztyfcie, żeby formuły ze sobą bardzo ładnie się wtapiały. Kasia, skórę mamy już ujednoliconą, więc przejdę teraz do delikatnego wypełnienia brwi, ale w międzyczasie powiedz mi, jaki był Twój pierwszy produkt do makijażu?
Ojej, pierwszy produkt, z tego co pamiętam, była to chyba maskara, jak i również czarna kredka, bo wtedy była taka moda, że się malowało, szczególnie na dolnej linii wodnej, czarną kredką.
Mhm. No to był taki nieodłączny element każdego makijażu. Mogło być, nie być nic innego, tylko ta czarna kredka i to był po prostu hit.
Tak, tak, tak. Mhm. Szczególnie wśród nastolatek.
Makijaż brwi wykończę żelem utrwalającym z kolorem. I zacznę sobie makijaż oka. Użyję niekonwencjonalnie, bo pomadkę nałożę na oko jako liner. Powiedz mi, Kasia, czy Ty używasz jakichś produktów na wiele sposobów? Masz jakiś taki produkt wielofunkcyjny?
Tak, używam często bronzera jako cień do powiek, bo wtedy tak wszystko ładnie się komponuje, a ja bardzo często maluję powieki na właśnie taki pomarańczowy, brązowy, więc używam bronzera również na, na powieki.
No i to jest świetny trik, żeby makijaż właśnie był y, bardziej spojony.
Czasami zdarza mi się również użyć pomadki na policzki, na policzki <laughs> jako róż.
Mm. No i to robiły nasze mamy i babcie. To zdecydowanie jest świetny sposób na to, żeby zaoszczędzić też miejsce w kosmetyczce.
Tak, tak.
Teraz zmieniam liner na czarny i będę tworzyła kreskę przy linii rzęs.
Teraz wprowadzę kredkę czarną w górną linię wodną, ale chyba, Kasia, zgodzisz się ze mną, że w kamerze nie będzie wyglądało to zbyt estetycznie.
Tak, nie jest to zbyt przyjemny widok.
<laughs> Więc pozbawimy Was tego widoku, a w międzyczasie opowiem Wam o kolekcji limitowanej. Jest to limitowana kolekcja, którą Sephora stworzyła wspólnie ze cenioną ilustratorką Olką Osadzińską. Kolekcja jest już dostępna w Sephora, a znajdziecie w niej etui na okulary, powerbank, parasolkę oraz płócienną torbę na zakupy. No i mam nadzieję, że tak jak i mnie podoba Wam się ta grafika. Do wykończenia makijażu oka użyjemy tuszu do rzęs z Too Faced. Jest to zupełna nowość. Jestem strasznie ciekawa tej maskary, bo jeszcze jej nie testowałam. A Ty, Kasia, jaki lubisz efekt na rzęsach?
No przede wszystkim wydłużenie i podkręcenie. No, na specjalne okazje to uwielbiam efekt fake lashes.
Powiem Ci, że efekt podkręcenia od razu jest widoczny. Pogrubienia również. Zaraz zobaczymy, jak otworzysz oko. Otwórz. No, moja droga, powiem Ci, że uważaj z tymi rzęsami, bo za chwilę mnie zdmuchniesz tym <laughs> powiewem wiatru. Jeszcze sobie tylko dołożę tutaj e, kredkę na dolną linię wodną, żeby mocniej wyostrzyć e, kształt. Teraz przejdziemy do wykończenia makijażu cery. Najpierw przypudruję całość pudrem transparentnym. Użyję bronzera do wymodelowania kształtu twarzy, aczkolwiek w delikatny sposób, bo zależy mi, żeby nadal ten akcent pozostał na oku. Przejdziemy teraz do rozświetlenia i tutaj mój ulubiony rozświetlacz z marki Sephora. I odrobina naturalnego różu na policzki. No i uzupełnieniem tego makijażu będą emblematyczne dla Sephory czerwone usta, bo nie wiem, Kasia, czy wiesz, ale wszystkie konsultantki Sephora kiedyś miały w obowiązku właśnie do swojego uniformu ubranie takich czerwonych ust.
Czerwone usta to w końcu jeden z atrybutów kobiecości.
Zgadza się. A Ty chyba lubisz taki bardzo kobiecy makijaż, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Efekt makijażu mamy gotowy. Kasia, zobacz, jestem ciekawa, co myślisz na ten temat.
Ulala! Szczerze mówiąc, nie.
Nie widziałaś się jeszcze w takim wydaniu?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że eyeliner inny niż w kolorze czarnym będzie tak ładnie wyglądał na oczach.
Ale tak jak widzisz, to jest połączone właśnie, jest jednak ta czerń przy linii rzęs, która nam definiuje ten kształt oka, a ten kolor się delikatnie e, pojawia.
Mhm. Mhm. Podkreśla.
I jak e, możesz też zobaczyć, e, troszeczkę tej czerwieni jest również w załamaniu powieki.
Mhm.
E, W zależności od tego, jaką mamy budowę oka, jeżeli nam e, ten liner W ciągu dnia delikatnie się odbija na powiece, zawsze możemy z tego wybrnąć, chociażby właśnie rozblendowując ten, ten kolor w, w załamaniu. W tym momencie dało nam to taki efekt właśnie delikatniejszego spojrzenia. Już nie mamy tej kreski na, e, tak mocno na pierwszym planie, tylko jest pięknie wtopiona w, w ten rozsmużony cień. Więc e, myślę, że wyszło to zdecydowanie pozytywnie. No i te kontrastujące e, do tej czarnej, czarnego koloru usta, które pasują idealnie. Myślę, że komponuje się to pięknie.
Wydaje mi się, że teraz tylko włożyć czerwoną sukienkę i, le- i lecieć podbijać świat w takim makijażu.
Urodziny Sephora trwają przez cały czerwiec, więc jestem bardzo ciekawa, czego Wy życzycie perfumerii Sephora. Koniecznie napiszcie w komentarzach i dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy odcinek.
Dzięki, że byliście z nami.